Dość szybko przyszedł ten twój debiut w Górniku. Spodziewaliśmy się, że będziesz musiał długo się odbudowywać, a mimo to no już tak naprawdę po trzech tygodniach pierwszy oficjalny mecz.
E, e, Dziękuję, dziękuję, bardzo miło. Staramy się na treningu, jak ja indywidualnie, drużyna. E, Muszę trochę jeszcze popracować drużynowo, e, z chłopakami więcej poznać, żeby na, na pole nie myśleć, kuda potrzebno pasa dać, a od razu intuitywnie wie, ja wiem, kto on tam stoi. I to potrzebno jeszcze popracować mnie nad tym indywidualnie. A tak e, e, jeszcze trochę potrzebuję czasu, żeby rozwiązać swoje sto procent.
Mhm. Tak z boiska y, dzisiaj ten wynik twoim zdaniem jest y, sprawiedliwy, bo wydaje się, że
Oczywiście, że nie, oczywiście nie. Ja weszedł w mecz, kiedy już stracili, stracili jeden gol i duża drużyna e, zamknęła motor i, i trudno było coś otworzyć albo zagrać, i, ale my staraliśmy. E, Myślę, że teraz będzie przerwa na, na reprezentację i jeszcze popracujemy więcej nad tymi aspektami i w następnym meczu oczywiście, że będzie lepiej.
mhm. Po tych dwóch zwycięstwach liczyliśmy, że będzie trzecie i że uda się prawem serii dopisać kolejny komplet punktów. Czego twoim zdaniem zabrakło?
A realizacji w końcu ostatniego strzała nie wystarczało. Stworzyliśmy dobre paru momentów, które musieli strzelić gola po prostu. No, szczęście dzisiaj nie na naszej stronie.
Mhm.
Maksym, jak to się stało, że przygotowywałeś się do sezonu właściwie e, w rozgrywkach szóstek Soka?
<laughs> Nie, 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 po prostu ja był w Warszawie, tam dużo moich kolegów jest z Ukrainy, z którymi ja grał w jednej zespole, kiedy był mały i duży i, i oni po prostu spotkali mnie, poprosili: przyjedź, pograj, jeżeli chcesz. No, ja wtedy był bez drużyny i czemu nie? Już widział to zdjęcie, tak, już, już.
Powiedz... To było bardzo, to było bardzo duże wydarzenie, no bo profesjonalni piłkarze raczej w futsalu grają,
Tak. Ale Neymar też gra, Neymar, Depay ogląda.
ale w polskiej lidze głównie grają ludzie z futsalu, a nie z dużego boiska.
Tak. Wtedy jeszcze Ekstraklasa даже nie zaczęła i można było pograć.
Powiedz jeszcze, jak oceniasz atmosferę na trybunach dziś?
Niesamowite, naprawdę, niesamowite. Zawsze derby, nie derby, zawsze dwadzieścia minimum tysięcy ludzi chodzi, to bardzo miło i oczywiście, że potrzebno starać więcej, więcej dać tym kibicom. Dwa zwycięstwa to było super, no i, i potrzebno jeszcze więcej.